Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Sinox, witam cię w kolejnym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, na samym starcie chciałem wam powiedzieć, że mam dla was fajny prezencik tutaj na serwerze na Lokarowicach. Słuchajcie, jeżeli chcecie sobie wygrać oto taki zestawik, jest to kit Adept Griza, więc no jest to najdroższy kicik ranga w grze i możecie to zgarnąć, ale musicie napisać komentarz pod tym odcinkiem ze swoim nickiem, a ja w następnym odcinku wpadnę do 3 osób i je nagrodzę takim kitem i po prostu wam wręczę to na odcinku. Więc no, piszcie komentarze ze swoimi nickami, jeżeli gracie na serwerze, jeżeli nie gracie, to bardzo was serdecznie zapraszam. Wersja 1.12.2 IP lokarowice.pl. Słuchajcie, wracając, troszeczkę rzeczy się zmieniło na wyspie. A mi zaschło w gardle. Ale dobrze, nieważne. Słuchajcie, mamy tutaj przepiękny magazyn. Nie wiem, czy go widzieliście, czy nie, ale... A właśnie, jeszcze swoją drogą dzisiaj o godzinie 19:30, 20 odpalę live'a, tak plus minus, to możecie wpaść, jeżeli chcecie ze mną sobie tutaj pograć na serwerze. Dobrze, słuchajcie, wracając do magazynu, chciałbym sobie rozbudować troszeczkę wyspę. O, no, na live'ie, po prostu na live'ie chciałbym troszeczkę wyspę rozbudować. Słuchajcie, wracając do magazynu, tak on wygląda. Jest tu miecz, jedna zbroja, kill off. No chłopacy tutaj dużo nie podorzucali, ale o, jest trochę nasionek, jest troszeczkę nasionek. I tak, są diamenty, jest złoto, jest żelazo. I tak wygląda nasz na razie magazyn. To jest taki, nie wiem, no to jest taka rzecz, która jak wbiłem, to zobaczyłem ją i stwierdziłem, ej, w sumie fajnie wygląda, chętnie wam to pokażę. A też nie rozumiem, co to jest. Tutaj Gris sobie coś zrobił i tutaj chyba urzęduje. Nie wiem, o co się tutaj kompletnie rozchodzi. I powstała tablica donaterów, co jest bardzo fajne w sumie. Bambi chyba ją wymyślił i wydaje mi się, że możemy z tego korzystać na live'ach, że no po prostu jak dzisiaj odpalę live'a, to jeżeli ktoś wyśle donajcika, już będą działać dzisiaj, to po prostu będę zapisywać go tutaj ładnie na tabliczce i będzie z nami sobie tutaj <laughs> żył, no będzie tutaj, będzie obecny. Tutaj jest scena w ogóle, którą też chłopacy przerobili, bo nie wiem, czy wiecie, ale mnie przez sobotę i niedzielę nie było niestety, byłem u rodziców w Bydgoszczy, bo mieszkam w Warszawie i musiałem się wybrać, wiecie, odwiedzić kiedyś rodziców, <laughs> a teraz jest ten wirus i no tak człowiek niezbyt często jeździ, więc jak jest okazja, to się jedzie. Pamiętajcie, żeby spędzać czas z rodziną, bo to naprawdę bardzo ważne. Ja tego doświadczyłem, inaczej, ja tego doświadczyłem, jak mi czasami brakuje tego, że kiedyś mogłem cały czas być przy rodzinie. Ale dobrze, wracając, tutaj jest scena, na której Bambi śpiewał <laughs> na live, więc słuchajcie, no na live'ach dzieją się bardzo ciekawe rzeczy. Ciekawe rzeczy się dzieją. Ja bym chciał, mam flya, muszę sobie tutaj przelecieć, zobaczyć, co tutaj... O, pan Grisma.
No trochę sobie tutaj coś porobił, ale to jest chyba Griza, to jest chyba Griza, nie jestem pewny. A tutaj powstaje kolejne piętro, które chyba ja sobie przygarnę. Przygarnę sobie chyba i dzisiaj na live sobie coś tutaj wybudujemy. Nie, w sumie byśmy musieli to wyżej podnieść i żeby powstawała wioska tak gdzieś na tej wysokości, byśmy zaczęli tutaj wioskę robić, własne domki chłopaków z Lokarowic. <laughs> A jeżeli chcecie, to możecie wpadać sobie na wyspę. Bardzo często wyspa jest otwarta, więc jeżeli powiedzmy jestem na serwerze, to możecie wpaść sobie tutaj poprzeglądać to nie tylko na odcinku, ale sami możecie tutaj wejść, więc bardzo dużo ciekawych rzeczy się tutaj dzieje. Dobrze, weźmy sobie przede wszystkim, zaraz, zaraz. A oni wszystko pozabierali, oni wszystko pochowali z tego co widzę. Nic nie ma, nic nie ma. No to muszę nakopać, muszę ewidentnie nakopać tutaj przedmiotów troszeczkę, no bo się przydadzą. Ale kurczę, się tak cieszę, wy tak pozytywnie odebraliście ten serwer, gracie tutaj, jak ja na przykład sobie wchodzę na serwer, to wszyscy tacy zadowoleni, bardzo, bardzo mi miło, każdy mi zawsze hej pisze, ja też zawsze staram się pisać hej. <laughs> Jeden raz to nie, każdemu nie odpiszę, ale no, tak situation wygląda, tak situation wygląda. No zbierajmy sobie przedmiotów, bo jednak przydadzą nam się na rozbudowę domku po prostu naszego. Ej, dostałem zwykłą skrzynię, sobie ją otworzę. Kozacko, kozacko. A to zostawię na giveaway. Wpadnę do 3 osób i każda osoba dostanie taki zestaw. Więc pamiętajcie, żeby napisać ten komentarz, bo naprawdę jest mega ważny. I dobrze, zobaczmy, co mi wypadnie ze zwykłej skrzyni. Pokażcie mi, pokażcie mi. Ej, świnki by się przydały, świnki by się przydały, bo nie mamy świnek tutaj. Latanie nam jest niepotrzebne, no bo mamy jednak te rangi, które po prostu, no możemy sobie latać. Blok złota, no zawsze spoko, zawsze spoko. Zaraz, chociaż sklep, przydałoby się to sprzedać, no bo nie wiem, czy jest sens w ogóle to tutaj zbierać po prostu te, no, złoto i tak dalej. Pamiętajcie, żeby sprzedawać tutaj sobie rzeczy. A właśnie, właśnie, pojawiły się u mnie pytanka na Instagramie. Po prostu odpowiem na nie teraz na odcinku, taki luźny, chillowy odcinek pogadankowy sobie zrobimy, jak kopię kamień. Idealnie wykorzystam ten moment tak naprawdę. Słuchajcie, zastanawialiście się, o co chodzi ze smoczymi monetami. Smocze monety to jest waluta premium, więc po prostu ją możecie sobie kupić za pieniądze. I za te pieniądze możecie sobie powiedzmy kupić adepta Griza i wtedy macie dostęp do katedry Griza, w której sobie na przykład Griz przesiaduje. Oczywiście nie tylko tam przesiaduje, ale zazwyczaj tam jest. I rozmawia ze swoimi adeptami, Co on tam jeszcze robi? W sumie nie przebywałem aż tak dużo przy tej katedrze, ale powiedzmy jak jest nowy adept, to jak to się nazywa? Kurczę, robi mu chrzest. Bierze go na wyłączność i robi mu chrzest. Coś takiego, nie? No coś takiego widziałem bynajmniej. Byśmy musieli też dokładnie Griza zapytać, co on tam robi, ale takie chrzesty i w ogóle z adeptami widziałem, że naprawdę mu się dużo rozmawia, <laughs> że tak powiem. Dobra, cyk, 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 cyk. Nie wiem, chyba więcej nie potrzebuję. Ej, dostałem kolejną skrzynkę, ale kozacko. Dobra, otwórzmy sobie, zaraz może schowam sobie przedmioty. Tutaj, tu, żeby w razie czego jak coś mi wypadnie fajnego, żeby mieć na to miejsce. Możemy zrobić tak, że rzeczy, które dzisiaj... A kurczę, bo ja ten blok złota wywaliłem. Rzeczy, które dzisiaj nazbieram w odcinku, nie potrafię się wysłowić, super Damian, to po prostu wam rozdam na spawnie. Po prostu wyjdę sobie na spawna, <laughs> rzucę kilka rzeczy i tak to będzie wyglądać. Ale kurczę, możecie napisać w sumie, co wy sądzicie o tej wyspie? Czy taka wioska na samej górze byłaby spoko waszym zdaniem? Bo mi się wydaje, że taką wioskę jakbyśmy zaczęli sobie budować, to to byłby przesztosik po prostu. No przesztosik, no inaczej tego nie można nazwać. Tak mi się wydaje, że to byłoby sztos, sztos. No inaczej nie mogę tego nazwać. Inaczej tego nie mogę nazwać. A, właśnie, jeszcze propos tych smoczych monetek, to macie taką komendę jak item shop, tą, którą wpisałem teraz. I tutaj macie wszystko opisane. Macie na przykład adepta Griza, on jest za 3000 smoczych monet. Macie mistyczne skrzynie, macie kupony, macie torbę szczęścia. No, dużo różnych rzeczy, które mogą wam się naprawdę przydać tutaj na serwerze, więc item shop. A, właśnie, smocze monety możecie kupić na stronie longcraft.pl. Tam możecie sobie je zakupić, ale musicie być na serwerze, bo mogą wam się chyba wtedy nie doładować. Więc po prostu jak będziecie na serwerze, możecie sobie kupić to i wtedy wam wpłyną na konto smocze monetki, które są fajne w sumie. Niestety ja mam 20 tylko smoczych monet. No, tak jakoś się złożyło. <laughs> Dobrze, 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 dobrze. Mamy to dziabnięte. Rozbudowywuje nam się wyspa, co mi się mega podoba. To mi się serio mega podoba. No, chciałem powiedzieć, że nie zwracam uwagi na czat, więc jeżeli ktoś pisał i nie odpisałem, to bardzo przepraszam za to, ale na odcinkach zazwyczaj, no wiecie, no chcę z wami porozmawiać, nie z osobami z czatu, po prostu później nadrobię to i wszystkie pytania, jakieś rzeczy, żeby nie było, że omijam kogoś czy olewam. Po prostu odpowiadam na to, tylko że podczas nagrywek, no tak to wygląda. Tak to wygląda, że nie odpowiadam.
Co to był za dźwięk? O co się rozchodzi? Nie zwróciłem uwagi nawet, szczerze powiem. Dobra, wrzućmy to sobie tutaj. Cyk, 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 cyk. A żadna skrzynka mi nie wpadła. A szkoda. A szkoda. Szkoda, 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 szkoda. A tu koni do mnie spamuje, widzę. <laughs> Teraz wszyscy będziecie do mnie spamować, bo zauważycie, że koni zaczął spamować. Nie róbcie tak, nie róbcie tak. Napiszcie jeden raz, serio, ja odpisuję na serwerze, nie musicie spamić. Jeżeli nie odpisuję, to znaczy, że coś ja robię bardzo ważnego. Żeby wam się tutaj po prostu lepiej grało. Tak naprawdę, więc no tak to wygląda, tak to wygląda. Moi kochani. Chciałbym tego diamencika sobie tutaj z powrotem dziabnąć i sobie zarzucimy to do skrzyneczki. Cyk, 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 cyk. Nie, ale normalnie dzisiaj na live'ie trzeba sobie nazbierać dużo przedmiotów i zacząć budować sobie tą górną część wyspy, bo przydałby mi się jakiś domek tutaj na wyspie, którego niestety nie mam. Którego niestety nie mam i to jest właśnie najgorsze. To jest właśnie najgorsze, bo nie mam domu. No, na własnej wyspie, że tak powiem. O, ja dziękuję. Dobrze, to mamy dziabnięte. Ja sobie przeskoczę na spawn, bo chyba więcej nie uda mi się tutaj złapać. Spawn. Proszę bardzo. Podlecimy sobie i rozdajmy tutaj. Rozrzućmy sobie tutaj jeden bloczek, tutaj jeden bloczek, tutaj jeden bloczek i tutaj jeden bloczek. Ktoś sobie zgarnie te bloczki. Tak przypuszczam, zgarnie ktoś sobie? Zgarnie? Chyba zgarną sobie, tak mi się wydaje, że zgarną bezproblemowo. Ale pięknie, pięknie. Bardzo się cieszę. Dobra, wracam do siebie na wyspę. I tyle. I tyle. Wracam do siebie na wyspę. Odłożę sobie przedmioty. A wam dziękuję za ten odcineczek. Pokazałem wam troszeczkę, jak tutaj się zmieniło. Dzisiaj na live na pewno będziemy sobie dużo, dużo, dużo więcej rzeczy ogarniać, więc jeżeli chcecie kontynuację tego odcinka, to wpadajcie na livestream, który będzie o 19:30, 20:00, coś koło tego zacznę. Będę starał się o 19:30 odpalić live'ika. Mam nadzieję, że się wyrobię. No, ale no, dziękuję wam. Dziękuję wam. Widzimy się po prostu w kolejnym odcinku i to tyle. Jołas!